Synchronizujemy zegarki, wybiła siódma dwadzieścia, okej, dwa. Eee, <laughs> znowu akurat jak wchodzę na antenę, to zmienia się godzina. Dobrze, więc siódma dwadzieścia jeden już była, a tak naprawdę, przepraszam, a tak naprawdę siódma dwadzieścia jeden dopiero będzie, bo przed nami właśnie siódma dwadzieścia jeden. Jest drugiego lutego, ja nazywam się Michał Kwiatkowski i zapraszam na dzisiejszy niedzielny odcinek. Eee, tak. Dzień dobry, witajcie. Mamy piękną sobotę przed nami, sobotę, niedzielę. Ehm, możecie w sumie dać znać, jak weszliście w miesiąc, bo jestem ciekawy. Ehm, przyznam się bez bicia, że ja nie najlepiej, ale tutaj zapraszam na mojego Instagrama i e, tam bardzo chętnie przeczytam, jak minął wam pierwszy dzień tego, um, tego lutego. Mm, tak, i przechodzimy do kalendarium. Czyli drugiego lutego w niedzielę imieniny obchodzą Kornel, Maria, Miłosława oraz Andrzej Ermentruda, Filip, Franciszek Gonaslaw, Gonasalwy, Jan, Joanna, Katarzyna, Korneli Korneliusz, Laurencjusz, Laurenty, Marcin, Markwat, Mikołaj, Miłosław, Piotr, Stefan, Teodoryk, Teofan, Wawrzyniec, Werner oraz Mirosław. Także wszystkiego najlepszego. A poza tym mamy dzisiaj Dzień Naleśnika, także myślę, że można fajne śniadanko sobie zrobić i pocelebrować. Dzień Niedźwiedzia, Dzień, Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. Konsekrowanego. Tak. Światowy Dzień Mokradeł, czyli mokrych terenów. Światowy Dzień Pozytywnego Myślenia, więc mm, a więc tego nam wszystkim życzę, żeby no dzisiaj myśleć pozytywnie. Poza tym w Polsce obchodzimy dzisiaj Dzień Handlowca, a w Kanadzie i U S A Dzień Świstaka.
Jest dużo filmów poświęconych na temat Dnia Świstaka. Zobaczymy, czy gnojek w tym roku zobaczy swój cień. Kalendarium, czyli Polskę i co się stało na właśnie pierwszego, drugiego lutego. Przede wszystkim w dwutysięcznym ukazało się premierowe wydanie magazynu interwencyjnego Telekurier w T V P trzy, potem w Info i w, regularnie już w T V P. W dwa tysiące szóstym przywódcy PiS, Samoobrony Rzeczpospolitej i L P R podpisali tak zwany Pakt Stabilizacyjny. Ceremonia była transmitowana na żywo wyłącznie przez telewizję Trwam i w odpowiedzi na to pozostałe media odmówiły uczestnictwa w ponownym podpisaniu paktu, które później dla nich zinscenizowano. W dwa tysiące siódmym oscypek jako drugi produkt polski regionalny, jeszcze raz, oscypek jako drugi pro-, polski produkt regionalny uzyskał status chronionej nazwy pochodzenia Unii Europejskiej. Także Polska górą. I tego samego dnia Pałac Kultury i Nauki został wpisany do rejestru zabytków. Polska górą. Poza tym na świecie hiszpański konwi-, konkwistador Pedro de Mendoza założył miasto Buenos Aires. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim Nowy Amsterdam otrzymał prawa miejskie. Nowy Amsterdam dziś nazywa się Nowym Jorkiem. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym w Greenwich rozpoczęto budowę pierwszego amerykańskiego, angielskiego obserwatorium astronomicznego. W tysiąc siedemset dziewiątym na bezludnej wyspie należącej do archipelagu Juan, do archipelagu Juan Fernandez na Pacyfiku odnaleziony został rozbitek szkocki Aleksander Selkirk, który prawdopodobnie zainspirował, zainspirował Daniela Defoe do napisania powieści Robinson Crusoe. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym Dallas w Teksasie również uzyskało prawa miejskie, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym w Punxsutawney w Pensylwanii odbyły się pierwsze obchody Dnia Świstaka.
W tysiąc dziewięćset trzynastym, więc już przechodzimy do dwudziestego wieku, oddano do użytku dworzec kolei podmiejskich Grand Central Terminal przy forty-second Street i Park Avenue. Czy, czytam z kartki. Na obszarze, na obszarze Midtown Manhattan w Nowym Jorku, będący obecnie największym dworcem kolejowym na świecie pod względem liczby peronów, bo ma ich aż czterdzieści cztery. W czternastym, a więc dokładnie rok później, odbyła się premiera amerykańskiego filmu niemego pod tytułem Aby zarobić na życie w reżyserii Henry'ego Lermana, w którym zadebiutował nie kto inny jak Charlie Chaplin. W tysiąc dziewięćset dwudziestym podpisano, pa-, podpisano traktat w Tartu, na mocy którego Rosja radziecka uznała niepodległość Estonii. W dwudziestym czwartym w trakcie pierwszych zimowych Igrzysk Olimpijskich w Chamonix została powołana Międzynarodowa Federacja Narciarska, czyli F I S, a tak naprawdę nazywa się to Międzynarodowa Federacja Nar-, Narciarska i Snowboardowa. Także niech tutaj nikt nie czuje się pokrzywdzony. W tysiąc dziewięćset czterdziestym w Indianapolis odbył się debiutancki występ Franka Sinatry z orkiestrą Tony'ego Dorseya, Tomiego. W, w czterdziestym trzecim na froncie wschodnim zakończyła się bitwa stalingradzka. W siedemdziesiątym czwartym dokonano oblotu amerykańskiego samolotu wielozadaniowego F szesnaście, a w osiemdziesiątym pierwszym ukazał się album Killers, czyli drugi album studyjny brytyjskiego zespołu Iron Maiden. Nie będę wam, tym, wam was tym dzisiaj katował, ale tak. Jeśli chodzi o śmierć, nie znalazłem nic. Jeśli chodzi o urodziny, tylko piłkarzy. W osiemdziesiątym siódmym urodził się Gerard Piqué, czyli już piłkarz emerytowany. W osiemdziesiątym dziewiątym urodził się Ivan Perisic, czyli chorwacki piłkarz, pomocnik klubu P S V Eindhoven. I w dziewięćdziesiątym piątym urodził się najmłodszy z nich, czyli Karol Linetty, polski piłkarz, również pomocnik, tylko że z Torino, a więc Liga Włoska. Dobrze. Dżingiel i lecimy z przeglądem. Mamy dużo czasu dzisiaj.
Dobrze. Odpalamy Instagrama i zobaczmy, co tam w trawie piszczy. A, no i na Instagrama oczywiście bardzo was zapraszam. Hmm. O proszę. Wczoraj pierwsze urodziny obchodził Kanał Zero. Dopiero rok? Wow, myślałem, że aktywni są dłużej. O wiele dłużej. Myślałem, że już z trzy. A oni wczoraj dopiero rok. No to wszystkiego dobrego. Hmm. Kurczę, same memy i wpisy, w sensie albo nagrania. I mus-, musiałbym je oglądać, a nie mogę, nie mamy ten, tyle czasu.
Okej, możemy zrobić przegląd yy, tego, przegląd relacji, bo to się mija z celem, bo jak mam tak yy, siedzieć i nic nie mówić, to, to sorry. Dobrze, czyli raz jeszcze. Zaczynamy od Sławomira Mentzena. Co słychać? Plan na sobotę. Wczoraj pan Sławomir Mentzen był w Słupcu, Wrześni, Środzie Wielkopolskiej, Śremu i Gnieźnie. Chwała Wielkiej Polsce. Zdjęcie z Wrześni. Tłumy w Koninie po horyzont. I mi się coś kliknęło, przepraszam was. <laughs> Tu. Września, faktycznie dużo osób. Wchodzi na scenę, zdjęcia, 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 no nie, nagrania, nagrania. Przypinka Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć. Okej, no generalnie u Mentzena nic jakoś powalającego. Eee, Rafał Trzaskowski, albo dobra, Nawrocki, bo mam, mam obok. Publikuje jedenaście godzin temu post. Kolejny udany dzień dziś województwo łódzkie. jedenaście godzin temu skończył taki objazd i odwiedził Bednary, Kutno, Łęczyce, Poddębice i Zgierz. Hmm. Sprawdźmy, co u Stanowskiego. Okej, parę zdjęć i hasztagi, zero konkretów. Okej.
Sprawdźmy Trzaskowskiego. Jest relacja. Hmm. Odwiedzają Solnicę. Panią Dorotę i Andrzeja. Okej. Było śniadanie i rozmowa o najważniejszych sprawach dla, dla rolników. Serdeczne przyjęcie i... Oj, nie ten guzik, sorki. E, dziękuję za serdeczne przyjęcie, ale i za bardzo konkretną rozmowę Żuławy Wiślane. E, konferencja prasowa w porcie Gdańsk. Wejherowo. Wejherowo, dobrze. E, Magdalena Biejat. Mamy. Mm, podpisy. Konwencja. A konwencja już dziś na wszelkich kanałach y, telewizyjno-internetowych. Y, dzisiaj w niedzielę drugiego o czternastej, także tak naprawdę już bardzo niedługo. Jak ktoś chce, to y, może posłuchać. Ja w sumie jestem ciekawy. Publikuję nagrania z porannej zbiórki na targowisku w Bartodziejach w Bydgoszczy. Bydgoszcz. Wiec i więcej tych mm, nagrań, których nie mogę zobaczyć. Mm. Czyli zostaje nam Nawrocki. Nie, Nawrockiego już mieliśmy. Czyli Hołownia. Hołownia, który nie ma żadnej relacji, czyli powiedzmy, że już. I ja bym zdał się na Donald... A zobaczmy jeszcze. Robert Biedroń.
Zdjęcie z siłowni, proszę bardzo. I dzisiaj w programie Kawa na, na ławę będzie właśnie Robert Biedroń o dziesiątej trzydzieści dzisiaj. No i konwencja prezydencka Magdaleny Biejat również na Instagramie u Roberta Biedronia. Mhm. Hmm. Znaczy to są... Żeby nie było, bo faktycznie, kurczę, większość czasu dzisiaj siedzę i nic nie mówię, ale tutaj w większości są tematy no takie albo memy, albo coś o DeepSeeku, albo o jakichś kompleksach, albo o dziet- dzietności. No i to są dobre informacje. Do wiosny pozostało jeszcze czterdzieści siedem dni. Yy, mamy dwóch Polaków nie tylko w Barcelonie, ale i w Interze Mediolan, bo Nikola Zalewski przeszedł oficjalnie do, yy, do Mediolanu.
Wyborcza. Katastrofa samolotu w U S A to już wszyscy znamy. Hamas uwolnił kolejnych trzech zakładników, tym razem bez ekscesów. Super. Sześć rzeczy, które warto wiedzieć wczoraj, yy, według T V N dwadzieścia cztery. Yy, Ziobro doprowadzony na posiedzenie komisji. Wolna Wigilia, ustawa weszła w życie. Protesty w Niemczech, cicha rewolucja w Polsce, Brytyjczycy wprowadzają nowe przestępstwo i Francja walczy z powodzią. Dobra, nie. Dobrze, ja chyba zrobimy dzisiaj troszeczkę inaczej niż standardowo, bo um, nie do końca wiem, o czym mam mówić, a z drugiej strony zdaję sobie sprawę, jak brzmię i wyglądam, bo jestem już po drugim dniu turnusu, gdzie spałem za krótko zdecydowanie, żeby dzisiaj być zdolnym do poprowadzenia. Zróbmy tak, że dzisiaj, żeby oszczędzić wam i mnie, to skończymy dzisiaj wyjątkowo trochę wcześniej. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że... A, tą losową ciekawostkę zapomniałem. Losową ciekawostką jest, że taki przeciętny ołówek starczy na narysowanie około... Aha. Przeciętny ołówek starczy na narysowanie odcinka o długości około pięćdziesięciu kilometrów. Także taka ciekawostka. I, i, i... I dzisiejszą polecajką muzyczną jest Just What I Needed od zespołu The Cars. Nie bawimy się w żadne urodziny. To nie będą Iron Maiden, którzy dzisiaj wyszli, nie mają powiedzmy swoją rocznicę ta płyta. Tylko przyjemniejsza piosenka, dość stara piosenka, bo wczorajsza była z siedemdziesiątego siódmego, dzisiaj siedemdziesiąty ósmy.
Ale uwierzcie mi, że warto. Do tej piosenki was zapraszam, a na tę stronę was zapraszam na YouTubie siódma dwadzieścia jeden i na Instagramie mkwiatkowskyy przez dwa Y na końcu, żeby było tak młodzieżowo. I tak, dziękuję wam za słuchanie tego odcinka. Ten oraz wszystkie inne przez prawie już miesiąc prowadził dla was Michał Kwiatkowski i do usłyszenia już jutro o siódmej dwadzieścia jeden.